Ewa znów śpiewa.
Dobry wieczór wam wszystkim. Przyjaciołom królika, jak mówi mój mąż, i królika królika, i moją kochaną rodzinę witam. I dziękuję, że jesteście ze mną i pomagacie mi cierpliwie i z wyrozumiałością towarzyszycie mi w mojej przygodzie z piosenką. Więc nie wiem, wiele nie będę mówiła, monografii mam prostej miałam, ale chciałam wam, bardzo króciutko chciałam się wam usprawiedliwić, bo będę śpiewać kilka piosenek, kilka smutnych, kilka wesołych, kilka krótszych, kilka dłuższych, kilka starszych, które już może słyszeliście, i kilka całkiem nowych. I nie chciałabym wyjść z tego, żebyście wyszli z takim wrażeniem, że jestem Zosia Samosia, że te trzy w jednym, wszystko muszę sama, tak jak ta Zosia, co uważa, że wszystko robi najlepiej. To nie tak, to nie tak i muszę się wytłumaczyć i myślę, że najlepiej będzie, jak się wytłumaczę piosenką. A, dziękuję. Pierwsze słowa napisałam, kiedy byłam jeszcze mała. Coś na temat jakiejś Ali, co ma kota. I pół wieku przeminęło, aż mnie coś takiego wzięło, że na własne teksty przyszła mi ochota. Chociaż chwalić się nieładnie, pierwszy tekścik wyszedł zgrabnie, przyjaciele zachęcali, pisz tak dalej. Więc pisałam im piosenki prosto z serca, prosto z głowy, w stylu ulubionym, kabaretowym. Zobaczyłam dla nich muzę z różnych bardzo fajnych pieśni, lecz życzliwi przyjaciele mi donieśli, że za takie pożyczanie grozi mi odszkodowanie. Taka Jaka nawet mi się nie śni. Dobry zwyczaj, nie pożyczaj, więc szukałam rok i dłużej kogoś, kto by zechciał mi napisać muzę. Po 2 latach się poddałam. Sama muzę napisałam i nagrałam, bo na nutkach się nie znałam. Tu i tam je pokazałam, tu i tam rozpytywałam, czy by ktoś zaśpiewał wdzięcznie, bez udręki moje liczne już piosenki, lecz nikt na to nie miał chęci. No niestety ta piosenka nas nie kręci. I znów coś musiałam sama, brałam lekcje już od rana ze śpiewania i choć umiem wciąż niewiele, z braku innej możliwości, moi drodzy przyjaciele, sama śpiewam swoje trele i morele. Zapomniałam powiedzieć, że teksty napisałam do tych piosenek sama, muzykę też, ale z jednym wyjątkiem. No i mamy 3 w jednym w tym momencie.